Szukanie winnych to pokazanie własnego poczucia winy, projekcja. <clears throat> Milenko, znamy się i z tego, co się znamy, śmiało ci powiem, że ty zawsze zupełnie nieświadomie wcielasz się w rolę ratownika. Ty zawsze chcesz zrozumieć, ale ty łapiesz informacje wybiórczo. Ty łapiesz te informacje, które przemawiają na korzyść twojego prywatnego, osobistego alkoholika. Szukanie winnych to pokazanie własnego poczucia winy. Nie. Szukanie winnych to pokazanie tego, że to ty jesteś winna jego piciu. To praca jest winna, to ktoś jest winny, ale tylko i wyłącznie, jeżeli stawiasz mu zarzuty, bo on sam w ogóle problemu jako takiego nie widzi. Problem nie istnieje. Problem powstaje dopiero wówczas, kiedy stawiasz zarzuty. Wtedy okazuje się, że ty stawiasz zarzuty, on musi się jakoś opowiedzieć w stosunku do tego, więc uzasadnia, że to ty właśnie ponosisz winę za to, że on pije, że to praca ponosi winę za to pije, że pije, że kumple, że sytuacja polityczna, że w ogóle zimy ostatnio nie było, no i tak dalej, nie? Alkoholik zawsze, zawsze, zawsze obciąża innych powodami swojego picia. Szuka powodów, a powody są niczym innym jak usprawiedliwianiem. Więc i tobie, Milenko, życzę pobudki, żebyś czytając te teksty, czytała je z miłością. Nie tylko do swojego alkoholika, ale również z miłością do siebie. Żebyś była obiektywna. Ja wiem, że nikt nie jest obiektywny we własnej sprawie. Jako osoba współuzależniona chcesz zawsze wytłumaczyć jakoś tamtego człowieka, z którym przytulałaś się, z którym wyznawałaś miłość, z którym było ci dobrze, z którym masz pewnie dzieci i tak dalej, nie? Jakoś to zrozumieć, bo wtedy i tobie jest łatwiej, jeżeli on się nie okaże aż takim skurwysynem ostatnim, nie? Czy on jest tym takim skurwysynem do końca? Tego to ja nie wiem, nie? Ale ty robisz wszystko, żeby tak nie było, a on nie robi nic, żeby tak nie było. Pozdrawiam cię serdecznie i w ogóle wszystkich pozdrawiam i z Panem Bogiem i trafnych spostrzeżeń, celnych przemyśleń. Pa. Jeszcze raz, szukanie winnych to nie jest przyznanie się do swojej winy. Szukanie winnych to jest zaakceptowanie świadomości, że są konsekwencje, ale te konsekwencje nie są moją winą, bo gdybyś ty taka nie była, to ja bym nie pił. Bye.